Elo! Dziś chciałbym przedstawić temat niezwykle ważny i aktualny – ataki terrorystyczne oraz cyberbezpieczeństwo. Choć te dwa zagadnienia wydają się odległe, mają wiele wspólnych cech i wspólnie wpływają na nasze codzienne życie. Ataki terrorystyczne. Ataki terrorystyczne to zamierzone działania, które mają na celu zastraszenie społeczeństwa lub wywarcie nacisku na rządy państw. Ich skutki są tragiczne. Ofiary w ludziach, straty materialne oraz długotrwałe skutki psychologiczne. Współczesne ataki mogą przybierać różne formy, od zamachów bombowych po ataki z użyciem pojazdów czy broni palnej.
Dajesz strzel.
Podkładanie ładunków wybuchowych to częsta metoda stosowana przez terrorystów, często w miejscach publicznych, by spowodować jak największe zniszczenia i panikę. W odpowiedzi na te zagrożenia działają specjalne jednostki antyterrorystyczne. To wyszkolone grupy funkcjonariuszy, które specjalizują się w rozbrajaniu bomb, negocjacjach z terrorystami i prowadzeniu skomplikowanych akcji ratunkowych. Ich rola jest kluczowa w zapobieganiu tragediom oraz w neutralizacji zagrożeń. Cyberbezpieczeństwo? Współczesny świat jest coraz bardziej zależny od technologii, co czyni nas podatnymi na ataki w przestrzeni cyfrowej. Cyberataki mogą mieć różne formy, od wykradania danych osobowych po blokowanie dostępu do krytycznych systemów infrastruktury. Przykłady takich zagrożeń to ataki ransomware, phishing czy ataki typu DDoS.
Halo, dzień dobry, chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i na mój internet.
I się dobrze czujesz?
Dobrze się czuję.
Rozproszona odmowa usług. Ich skutki mogą być poważne, zwłaszcza gdy dotykają kluczowych instytucji publicznych lub sektorów strategicznych, takich jak energetyka czy służba zdrowia. Połączenie zagrożeń. Co ważne, współczesne organizacje terrorystyczne coraz częściej sięgają po narzędzia cyfrowe, by planować ataki, komunikować się czy szerzyć propagandę. Dlatego cyberbezpieczeństwo odgrywa kluczową rolę w zapobieganiu działaniom terrorystycznym. Jak się chronić? Aby przeciwdziałać tym zagrożeniom, kluczowe jest podjęcie kilku kroków. Stosowanie silnych haseł i ich regularna zmiana, uważne sprawdzanie wiadomości e-mail i nie klikanie w podejrzane linki, regularne aktualizowanie oprogramowania oraz systemów zabezpieczeń.
Baza wirusów programu Avast została zaktualizowana.
Podnoszenie świadomości społeczeństwa w zakresie zagrożeń terrorystycznych i cyfrowych. Dzisiaj to na tyle. Podziękować chcę za wsłuchanie się w oto tą prezentację.
Teraz Gimpson na CS-ie, czyli wszystko gra. Się do mainstreamu jak na bombsite'a i tak, tak, tak. Weź sprawdź mnie, bo pozamiatam ławką niczym piach na dedaście. Ha! To jest hardkorowa muza, bomba, której nie rozbroisz, choćbyś użył defuza. Gimpson ma Miko, tak kurwa znasz nas. To, co robimy, jest grubsze od Snacksa. Ty jesteś raperem, typie, zjadam cię jedną zwrotką, bo wypadasz częściej niż Skar 20 grot. To grozi to wywrotką, to jest dobra wbita. Przy pomocy karambita grzebie w twoich kichach. Ta muzyka, którą robię, jest jak groźny świst. Zapomniałeś, daję power, to jak Hyper Beast. Mam już dość tych, nie bądź taka beksa, chcesz zarabiać, to zarobisz tutaj w website Rexa.
Sekund strzał, kolejny terror.
Bang, bang.
W mych dłoniach Desert Strike. Wbijam na bombsite.